Cześć, witajcie na kanale GiT, z Wami dzisiaj Burzyk.
I Doman, siemanko.
Zapraszamy Was na test chińskiej teoretycznie propozycji, ale szeroko dostępnej w polskich marketach z elektroniką propozycji głośnikowej Q C Y, znane ze słuchawek, model głośnika S P siedem. Żółto-czarne barwy kojarzą się z Q C Y od początku, kiedy testujemy ich sprzęty, bo zawsze w logo ten kolor się pojawiał. Tutaj jest również na pudełku. Poza wizualizacjami głośnika mamy też kilka najważniejszych informacji ze specyfikacji technicznej. W środku głośnik, sznureczek oraz przewód U S B typ C do ładowania. Dosłownie minuta na temat wyglądu, obym tego nie zepsuł. Czarny, zbity mocno jak J B L, szczególnie flip, tylko taki wypasiony naprawdę mocno, nabity z logiem Q C Y bardzo ładnie przygotowanym. Sznureczek, tak jak wspomniałem, niezły, mocno trzyma, do tego ładnie wygląda. Panel sterowania z kilkoma diodami, niestety przyciski nie są podświetlane, więc bez y, dobrego światła ciężko dostrzec, co jest na nich. Pod zaślepką, która troszeczkę tak jakby odstawała, ale jest po prostu dzięki temu łatwa do chwycenia.
Mhm.
Dwa gniazda U S B typ C do ładowania oraz gniazdo na kartę pamięci. I bardzo dziwne nóżki, bo nie ma tutaj czterech nóżek, żeby stał cały, tylko są takie dwie.
Malutkie takie dwie.
I nie wiem, jakim cudem on stoi, ale jakoś powiedzmy, że dopóki go nie pukniemy, na jednym miejscu swoim ustoi. No i membrany pasywne z podświetleniem na bokach. Delikatnie pracują. Mamy podświetlonko takie najbardziej standardowe, czyli przechodzące pomiędzy różnymi kolorkami, ale zawsze jest to miły akcent. Także no, wygląda i wykonane jak na swoją cenę. Nie najgorzej, aczkolwiek sztampa totalna.
A podświetlenie się zmienia, kolory?
Tak.
Tak jak wspomniał Burzyk, marka Q C Y od pewnego czasu jest dostępna w Polsce, w naszych elektromarketach, z tym głośnikiem również. I mamy sporo informacji na temat tego głośnika. Z jednego z polskich sklepów biorę dane, ale jak sprawdzaliśmy na pudełku, też się pokrywały te kluczowe, więc po pierwsze mamy tutaj czterdzieści watów mocy według Q C Y. Mamy tutaj pasmo przenoszenia dziewięćdziesiąt herców, dwadzieścia kiloherców. O, to zaraz się zweryfikuje, jak tutaj mniej więcej to brzmi. Stosunek sygnału do szumu okolice osiemdziesięciu pięciu decybeli. Też Burzyk zaraz potwierdzi po swoich odsłuchach, jak to tutaj wypadało. No i tak, jest tutaj Bluetooth pięć cztery, więc z zasięgiem na takiej przestrzeni, powiedzmy gdzieś dookoła tutaj pokoju, czy drugiego pokoju, czy na dworzu, jak sobie gdzieś tam się odsuniemy, nie powinno być problemu.
Hmm, nie rozłączył się ani razu.
Mamy też I P X siedem, No ale to ewentualne sprawdzanie to sobie zostawimy już na cieplejsze dni, ewentualne może wodowanie.
Albo przynajmniej na dzień, bo jest noc.
No tak, nagrywamy, dzisiaj jest noc, więc na tym zakończymy temat wodoszczelności i pyłoszczelności. Akumulator dwa tysiące sześćset razy dwa litowo-jonowy do czternastu godzin do dziesięciu z włączonym podświetleniem. Poza tym mamy tutaj nie tylko połączenie Bluetooth, ale możemy też się połączyć przez kartę, raczej połączyć. Możemy wcisnąć tutaj kartę pamięci, obsługiwane formaty M P trzy, W M A i Wave. No i też jest możliwość podłączenia się w T W S-ika, jakbyśmy mieli dwa takie głośniki. W ogóle to jest śmieszna, śmieszna tutaj sytuacja w specyfikacji, bo mamy tak, moc wyjściową dziesięć watów plus trzydzieści watów, czyli czterdzieści, ale maksymalną dwadzieścia plus sześćdziesiąt i uwaga, my zmierzyliśmy maksymalną głośność i ona trochę się różni od tej deklarowanej, bo do stu pięciu decybeli podobno dochodzi.
Tak, a u nas dziewięćdziesiąt dwa i pół na standardowym, ostatnio ustandaryzowanym pomiarze.
Tak jest, z podkładką, której teraz tutaj nie mamy. I jeszcze tylko powiem o wymiarach i wadze. siedemset trzydzieści dziewięć gramów, wymiary dwieście osiemnaście na osiemdziesiąt sześć na osiemdziesiąt pięć i osiem, czyli tak osiemdziesiąt sześć na osiemdziesiąt sześć powiedzmy.
No, tuba, taki cylinder, tak, to, to widać.
Tak jest. No i to tyle chyba, nie? Pod kątem całej specyfikacji. Aha, dobra, tu jeszcze jest informacja, że ma wbudowany mikrofon.
Tak, o Jezu, łączy się ze wszystkim, od razu chce rozmawiać.
Zapomniałem, bo ten mikrofon jest z redukcją szumów E N C.
Ale no nie, połączenia są przez niego jednak niezbyt komfortowe. Od razu głośno jest. No nie, nie, to, to działa, owszem, ale unikam.
Jest.
Posłuchamy chwilę. Adson jest z nami, więc i do niego głośnik skierujemy, a potem na koniec każdy dosłownie po trzydzieści sekund się wypowie. Ja może trochę dłużej, bo słuchałem go również w domu. Adson zaczął od powiadomienia na Discordzie standardowo, żeby coś się działo, a ja zaczynam od muzyki.
Gdzie? Ja nic nie dostałem.
No jak nie? Willa Smitha wysłał, już chciałem inaczej powiedzieć.
A, wysłał. Już teraz <laughs>
<laughs> Highlander Droid.
A, dobry mel.
Połowa głośności. Za dużo. Drugi tryb ekwalizacji.
Ładnie, ładnie, ładnie. Art Heist. Roy Edwin Williams. Nie wiem, co to było.
Jazzik.
A, to było to, dobrze. Najpierw zaczniemy od nas. Tainted, Red Revision.
Dawno niesłyszane przeze mnie.
Podbijemy equalizer.
And I can't see it clearly, but it's obvious. I know that you left me alone inside this empty, broken home. And now you be the reason why my soul is tainted. Somebody help me, 'cause I'm feeling trapped and I don't know what to do.
I na koniec It Happens Sometime. No i coś sobie posłuchaliśmy, niech sobie plumka po cichu. Zacznij ty, bo tu jesteś, potem Adson i potem ja.
No dobrze, no to jak ja mam zacząć, to znam jego cenę, więc przez pryzmat ceny myślę tutaj o jakości.
Tylko o samej jakości dźwięku. Bardzo dobrze. Tak, tak, tak.
To mogę powiedzieć chyba cenę, nie? Która tam około dwieście czterdzieści złotych to jest jego cena w tej chwili w, polskich, w polskiej dystrybucji.
Możesz zacząć od ceny. Tak jest. Polskiej dystrybucji.
Nie gra źle. Ogólnie powiem Ci, że nawet w zależności od tego trybu ekwalizacji jest tutaj słyszalny basik.
Mm.
Ogólnie całkiem sporo dźwięków tutaj słychać, mam wrażenie, w jazzie było zwłaszcza słychać i te, w tej, też w tej piosence jak sobie to plumkało.
Mm.
No, na maksymalnej głośności on traci, na dużej głośności generalnie traci, bo wtedy są te pasma różne wycinane i głównie słychać wyższe tony. Na cichej też traci, na cichej też traci, ponieważ na cichej, na cichej ucieka bas.
Dokładnie to samo chciałem dodać. Tu z kolei bas ucieka.
On jest tak na pięćdziesięciu procentach najlepszy pod, pod kątem głośności, więc nie jest to zły głośnik, ale pewne zastrzeżenia, że ani cicho, ani głośno nie możecie go słuchać, tylko tak, tak średnio, tak w sam raz trzeba go ustawić, wtedy, wtedy można słuchać.
Najlepszy. I wtedy naprawdę da się czerpać z niego przyjemność.
Tak, tak, więc ja jeszcze oddaję głos Adsonowi i zaraz Burzyk podsumuje już tak finalnie.
Witam serdecznie. E, drodzy Państwo, ja miałem nieco dalszą odległość do odsłuchiwania Q C Y i czułem się, jakbym odsłuchiwał taki głośnik nieco z wyższej półki dostępny w sklepie Action.
Hmm, ciekawe.
Niektóre robiły na nas pozytywne wrażenie, e, że dało ich się posłuchać. No oczywiście to nie jest głośnik dla żadnego audiofila, ani do tego, żeby niesamowicie czerpać z niego jakąś super przyjemność odsłuchu, e, przede wszystkim szczegółowego odsłuchu jakichś, jakichkolwiek utworów, tylko żeby po prostu coś sobie tam brzdąkało w tle i uważam, że jeśli chodzi o jakość wykonania, e, to co sobą reprezentuje, to w zupełności jest to zgodne z jego ceną, która jest, e, absolutnie w porządku do możliwości, które on oferuje.
No to w takim razie ja już płynnie przejdę ten sam koniec, bo słuchałem S P siedem najdłużej i zgadzam się, nie jest to głośnik w żaden sposób zaskakujący, ani negatywnie, ani pozytywnie. On gra mniej więcej tak, jak właśnie go widzimy i tak, jak za niego zapłacimy. Faktycznie to około dwieście złotych sprawia, że no trochę ponad, że konkurencja w tym segmencie jest duża, ale tutaj ta muzyczka właśnie na tych od czterdziestu do sześćdziesięciu pięciu, siedemdziesięciu pięciu procent jest naprawdę przyjemna. Da się czerpać z niej radość, bo i ten basik wtedy się uaktywnia, i membranki ładnie pracują, i pozostałe pasma również się utrzymują. Niestety nie jest to głośnik dla mnie, bo na cichych odsłuchach nocnych jest, no jest, to w zasadzie mogę słuchać z telefonu. Na maksa z kolei też ten bas ucieka, więc tutaj trzeba mieć to na uwadze, że to jest głośnik stworzony pod średnią głośność. Ee...
A i wtedy on nie jest jakiś taki wybitnie soczysty, taki po prostu jest.
Nie jest wybitny, jest dobry, jest, jest poprawny, o, to jest dobre słowo. Yy, ale to, co go odróżnia i przez co pewnie jest troszeczkę droższy, no to ten wbudowany, cholerny zestaw głośno mówiący, bo teraz większość producentów od tego odchodzi, coraz rzadziej się spotyka to, żeby te głośniki miały możliwość rozmawiania i się nie dziwię, bo wcale mnie to nie cieszy, naprawdę uważam, że to jest niepotrzebne, a podnosi na pewno troszeczkę cenę.
Tak dzisiaj nas zaskoczył.
No podświetlenie też jest najprostsze z możliwych, chociaż kolorki się zmieniają, to, to tutaj nic wielkiego się nie dzieje. Głośnik, obok którego przejdziecie obojętnie i nic nie stracicie, ale z drugiej strony głośnik, który jeśli kupicie, to też rozczarowani nie będziecie. No taki to jest po prostu, w środku to jest gówno po kotku.
Teraz to w ogóle pojawiła się nowa firma głośnikowa w Action, więc e, jest jedna propozycja bardzo zbliżona do tego Q C Y, ale chyba o połowę tańsza. Więc hmm. może gdzieś tam w wolnej chwili uda nam się go kupić i kiedyś je zestawić ze sobą.
I porównać na przykład. Tak, tak. Bo nie zrozumcie źle, to naprawdę głośnik, którego ja bym Wam nie odradził, że będziecie niezadowoleni czy coś, ale też na pewno nie byłaby to propozycja, którą bym polecił w tej kategorii cenowej. No, ot jest. Dostaniecie, to fajnie. Kupicie, też spoko. Chcesz dołączyć?
Nie, przyszedłem się pożegnać.
A.
A, bo pudełko uciekło.
Proszę bardzo. I ja też, ja też się, ja się żegnam, cześć.
Już? Żegnamy się?
Ja się pożegnam.
Do widzenia.